Kolejny dzień, więc trzeba zacząć przyzwoitą piosenką, bo jest wiatr i deszcz. Dzisiaj jest dzień, dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Hej, weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim. Żartowałem, dobra. Jest z nami Gabryś.
Siemanko.
Jest z nami Gabryś, jest z nami Remik. Gdzie jest Zbyszek? Gdzie jest Zbyszek? <laughs> Nie ma tam, kurwa.
Zbyszek, gdzie jest?
No, dobra. Dzisiaj Zbyszek.
<laughs> Gdzie jest Zbyszek?
Gabryś dzisiaj Zochan dla niektórych. Możecie o siema Zochan na ulicy mówić.
Śmiało.
<laughs> A to ty też tak, no bo Zochan był fryzjerem, a po fryzjerstwie musiał te babcie w inny sposób obsłużyć.
Nie, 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 nie.
To jednak nie wchodzi w grę.
Ja jestem za szczęśliwym związku, żeby to robić. On też jak się zakochał, to już był grzeczny.
A, no ale wiesz, też wszyscy widzieliśmy, ona była Palestynką.
No to
Miłość nie wybiera.
ja wolę blondynki, co widać po mojej żonie.
O. Ja też, ja chciałem po prostu mieć takie... Nie mogę tego powiedzieć. Chciałem, żeby moje dzieci były mniej przypominające ludzi z Bliskiego Wschodu. <laughs> Nieważne, dobra, Gabryś nam opowie, co będziemy robić.
Chłopcy dokończą strop, bo zostały mi jeszcze dwa fragmenty do schodów, a my zrobimy teraz, zepniemy...
Bo ulewa nas chyciła, pamiętaj, żeby nas bronić.
Ale ja już wam wybaczyłem, tak?
No dobra.
<laughs> Zepniemy oczepami górnymi, zrobimy podwójny oczep na górze i zepniemy te ściany trzy z sobą, co zaraz pokażemy od góry. A potem będziemy robić murłaty, przy czym ona jest za krótka, żeby ją zrobić w całości, więc też pokażemy, jak wyciąć zamek, żeby ona się ładnie nam zeszła. I te murłaty to będzie też potem widać, będziemy wypuszczać z budynku prawie 2 metry, ponieważ Dawid będzie miał takie zadaszenie wystające z domu nad taras.
To akurat moja żona.
<laughs> Ale ty też będziesz miał.
<laughs> Zwalamy na nią. No dobra.
Więc będziemy się z tym troszkę bawić, żeby je wypuścić ładniej, żeby były równo. Zrobimy takie wstępne podpory, takie zastrzały, żebyśmy mogli zacząć stawiać jutro krokwie do samego końca dachu. Dopóki jeszcze nie ma słupów, które będą szły od tarasu, od ziemi, od tarasu, aż będą podtrzymywać ten dach. Natomiast póki ich nie będzie, to zrobimy takie zastrzały, żeby nam to nie zwalniało pracy. Więc tak, tutaj sobie będziemy teraz montować oczep. Chodzi o to, że ściany nam się schodzą. Ta dłuższa nam wchodzi tutaj, krótsza się do niej dołącza z boku. One są już z sobą skręcone narożnikami. Natomiast zawsze przy takich domach się robi podwójny oczep, żeby te ściany z sobą jeszcze od góry złapać i połączyć. I też czasami jest tak, że wychodzi tutaj akurat, jak widzicie, jest praktycznie idealnie na równiutko, ale na przykład jeżeli ktoś tam minimalnie coś źle dotnie, to ściana może wystawać 2, 3, 4 mm jedna w stosunku do drugiej. No nie powinna, ale to się może zdarzyć, więc taki oczep dodatkowo jest z sobą skręca i wyrównuje nam ten poziom górny, z którego będziemy wychodzić do robienia dachu. Tu sobie dociąłem taką belkę, jak widzicie, żeby sobie to spiąć po całości. I teraz sobie je razem skręcimy z sobą i to już nam ostatecznie usztywni cały narożnik. Spoko, spoko, to się dociągnie śrubkę.
Czekaj, jak to wygląda.
A.
<laughs>
Remik próbuje skręcić jedną z belek, popadał deszcz i tak dalej i jedna z belek lekko zapracowała, stropowa i minimalnie nam uciekła, więc teraz wbija takiego klina, żeby to lekko między sobą się rozeszło i wtedy dokręci śrubą, no i będzie w poziomie. Remik przybił tę beleczkę, która nam miała ją rozepchnąć, udało się, więc teraz dokręcę chociaż jednym wkrętem, żeby nam się już tak to trzymało. Wyciągnie tą beleczkę i dokręcimy kolejnym. Wybij ją teraz, tylko uważaj na głowę, bo ja ciebie znam. <laughs> Przykręć tu drugą, tylko nie w tą samą dziurę, co była, nie? Teraz skręcamy sobie ten oczep naprzemiennie, raz z jednej strony, raz z drugiej, nie więcej co 40 cm. Jakbyś mi ręką to lekko tam popychał, dobra? Jeszcze troszkę, ale nie, tu bliżej mnie, bliżej, tam nie patrz na koniec, ja skręcam tu. O, tak będzie trzeba. Drewno nam troszkę popracowało przez te deszcze, bo mamy naprzemiennie raz deszcz, raz słońce, a to są najgorsze warunki do tego, żeby drewno skręcało. Znaczy, żeby skręcało, to w sumie najlepsze. <laughs> Natomiast to nie jest wielki problem, bo pracując dwójkę spokojnie można wkrętem i przy pomocy drugiego człowieka co sobie naciągnąć.
No właśnie teraz pytanie, bo od soboty ma być 26 stopni, więc zostawić, nie przykrywać i niech to wyschnie i dopiero potem przykryć, jak wyschnie?
Nie, to... Chodzi ci o strop, czy co?
O wszystkie belki tam.
To znaczy, one w ogóle lepiej jakby cały czas były przykryte, wiesz?
No ale teraz już są mokre, to chyba nie lepiej.
One z bokiem i tak to odparuje, spokojnie.
No to dzisiaj przykryjemy, wiedziałem co robię.
Trzeba je tylko równo poukładać, wiesz, że jak będą schły, to żeby nie wysychały pod jakimś kątem, bo je wtedy wykręcę. Na razie skręcam takimi wkrętami 90-kami, żeby skręcić jedną belkę z drugą. Natomiast potem przy każdym słupku skręcimy jednym dłuższą, jakąś 160 albo 140, żeby jeszcze to dociągnąć oba oczepy do słupków. Teraz nam został tutaj fragment, więc musimy sobie odmierzyć docinkę. No i wstawimy kolejny element. Potem to samo zrobimy z drugiej strony, żeby Was nie zanudzać, to pewnie nie wszystko Wam będziemy pokazywać. Potem skończymy oczep na drugiej stronie. Ważne, że te ściany zewnętrzne z tą ścianą środkową są z sobą spięte. A potem pokażemy Wam, bo będziemy na to kłaść murłaty takie 14 na 14 grube belki klejone, więc będziemy wycinać w nich zamki i to pokażemy, jak to robimy. Docięliśmy teraz tą belkę brakującą. Skręcimy ją, no i przechodzimy na drugą stronę, żeby tam dokończyć ten oczep. Sprawdzamy sobie, żeby zawsze było na lico, żeby nam nigdzie ta płyta deska nie wychodziła ani po zewnętrznej stronie, ani po wewnętrznej, bo wtedy albo przy elewacji, albo przy kręceniu rusztu instalacyjnego od środka zacznie to przeszkadzać.
Coś na tym będzie stało, te dupne belki.
Tak, 14 na 14.
Dobra, i to tak naprawdę, czyli biorąc pod uwagę, że stanę na tym, taka będzie wysoka podłoga, to ta belka będzie 14 cm, ciężko ocenić 14 cm.
Plus
<laughs> To znaczy, że tu będzie sufit.
<laughs> z tej belki minus 10 cm, ponieważ będziesz miał, tak zakładam, zależy jak się zdecydujemy, ale zakładam, że będziesz miał ocieplenie w całą krokwię, czyli 20 cm i potem 10 cm ruszt w poprzek, żeby na zakładkę mieć 10 cm wełny, no bo jeszcze będziesz miał oczywiście płytę na
To gdzie będzie tutaj sufit? Ja stoję już na podłodze normalnie.
10 cm wyżej niż to.
Na wysokości brwi będziesz miał, no. Na wysokości brwi.
A ja mam brwi.
<laughs> Przy czym tak naprawdę no, musiałbyś stanąć przy samiutkiej ścianie, żeby możesz dotknąć głową sufitu, bo jeżeli staniesz od ściany 20 cm, no to dach siłą rzeczy idzie pod kątem, więc już będzie wyżej.
To tutaj jest znowu.
Musiałbyś po prostu chcieć się przytulić do ściany, żeby poczuć sufit.
Aha, czyli już tutaj to...
Wiesz, jak będziesz stał tak tutaj, gdzie ja stoję, to mając 1,80 m tak jak ja, już nie dotkniesz sufitu, bo będziesz szedł pod dość dużym kątem, masz 35 stopni.
No i właśnie to chciałem wiedzieć.
Dobra, puść, puść. Dobra, mam. BHP zawsze na pierwszym miejscu, pamiętajcie. Zawsze bierzcie z nas przykład. Żartowałem. Tu mamy 5-metrówkę, ona ma dokładnie 5,10. Budynek ma, nie pamiętam dokładnie, 11 z haczykiem. Więc drugie damy 5,10 od samego końca budynku, a docinkę zrobimy środkiem, żeby nie była docinka na skraju. Ale najpierw sobie tą przykręcimy.
Teraz wkładanko. Potem, znaczy może nie teraz, ale jak już zrobimy strop i będzie mniej wiało, to mamy kompresor taki na powietrze i mamy, jakby to nazwać, zszywacz, taki na zszywki, jak znacie, tapicerski, tylko właśnie pneumatyczny na kompresor, to ogólnie to jest dużo lepsza opcja, bo jak on walnie, to naprawdę porządnie, nie? A kosztowało to, na Allegro są za 79 zł takie zszywacze, a my kupiliśmy chyba, bo na szybko w którymś z marketów za 119, żeby był porządny, zszywki i tak dalej, a kompresor ma prawdopodobnie każdy, kto ma garaż i coś tam robi sobie w domu, więc kompresor to jest rzecz, która po prostu musi być, nie? W domu. Chociażby piłkę napompować. Powiem wam tak, ogólnie z Gabrysiem się fajnie współpracuje, ale się trochę <laughs> ważniak jeden z miasta. Ale teraz już przytniemy, no to już nasz plan musimy chyba rozwiązać, nie?
Ale nie chodzi mi o to, że ja wam mówiłem, żebyście jak tam na przykład robicie, żeby za każdym razem wystawała i nie docinajcie jej.
Ale teraz już musimy. Dej nam, panie, zrobić to.
No, przytniesz potem.
Jak tu nie będzie wystawać?
A, to się nie zmieści. O to, czy to się nie zmieści.
No, Gabryś.
Nie no, bo wiesz, o co mi chodzi. Ja chciałem, żebyście nic nie docinali na końcu, żebyście wszystkie wypuszczali. I potem bierzesz piłę, robisz tak, koniec.
Ale to my z odpadów robiliśmy różne rzeczy.
I bez...
<laughs> Tutaj trzeba oszczędzać, panie. A widziałeś, jaki kominek będę miał?
Piękne będzie.
Kurde, kominek z podwójną szybą i przede wszystkim ma najlepsze na ten moment normy spalin. I jest to zrobione po to, żeby... O, powiem inaczej, będziemy ekologiczni. <laughs>
Nie panu Maju.
Chłopie, <laughs> panie, ja tu stoję i się modlę.
Przepraszam.
To są 3 metry, no, moi drodzy. Zmieniliśmy maszynę. Gabryś twierdzi, że to będzie lepsze niż... Jak się nazywa taka piła? Taka ręczna piła, wiecie, żeby przejechać sobie cyk. No używamy tego. Ja uważam, że będzie krzywo.
Tam mamy też.
Gabryś twierdzi, że będzie prosto.
I o tym odpadem zaczynać potem następny.
Nie pochwalimy Gabrysia. <laughs> Daj, wyczepmy to.
Tak się do tego nie dostanie.
Dobra, lecimy z tematem.
Tym ścinkiem potem
No właśnie, a my robiliśmy od połowy, bo chcieliśmy ładnie, żeby belka na belce stała. Ale w kilku miejscach zrobiliśmy, bo było strategiczne, nawet nas pochwalisz. Wiesz gdzie? Tam. Bo tam tylko na jednej belce się trzymało.
Nie, no to wiadomo, jak jest taka.
A widzisz? A my tam właśnie to robiliśmy. A potem obliczaliśmy tak, żeby to poszło. Chłopie, myśmy tu się starali, myśmy tu życie prawie oddali.
Przez te wszystkie
O, moja żona odebrała paczkę. Przyszły mi dwie siekiery, bo ja tu mam gdzieś siekierę z Fiskarsa, która kosztuje 270 zł i bardzo mi na niej zależy. Ja ją zawsze woziłem w aucie, bo uważam, że ogólnie człowiek, który jeździ samochodem, warto, żeby miał siekierę w aucie. Bałem się, że jeżeli jej będę używał, albo bym ją użył, to mi ją skonfiskują, a kosztowała 270 zł, dlatego kupiłem za 3 dychy po prostu zwykłe siekierki z chyba Blaupunkta, takie małe po prostu, powiedzmy ciesierskie. No i nie chcę ich użyć, ale będę miał. O, jest miotła. Czy to nie ma w ogóle sensu.
Nie dawaj drabiny, patrz.
Nożyczki, przesuwamy płytę. O! Daj mi od razu jak tego. Ty, kurde, może stary, tu jest pod oknem, pamiętaj jeszcze jedno. I na oknie suszy się.
Chudemon.
Żyla palasową.
Na prowokator.
Masakra. Kurde,
Chudemon.
oh. No chłopie, ale weź tą końcówkę utnij. <laughs> Szkoda. A skąd wiesz, czy nie będziemy zaraz ścinek taki zbierać?
Ja tu zaraz będę.
Nie bądź taki nieoszczędny. O, właśnie sobie uświadomiłem, co robię. Nie podoba mi się to. Bo to jest... No. To jest dla dzieci, żony. Muszę się starać. Ale no, strach jest większy niż... Ile zostało?
No na pół.
<laughs> A miałem dojechać kupić i zapłaciłbym 89 zł.
Pociągnij. Nie?
A była piosenka reggae, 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 a we, e, e. To już jest ciężkie. O, ale hopę. Aż mi w głowie coś tak. Jak powiedziałbym to jak ta babka. Uuu, stare YouTube, nie? Ale zewnętrzny narożnik? Zewnętrzny. Powiem ci, przy tym wietrze to będzie ciężko. Tego metra mi żona kupiła na święta. Bo już wiedzieliśmy, że będziemy się budować. To ja zwinę, ty myśl.
Ej, bo mi tu bluza przeszkodziła. No i nie wyrównałem. Jeszcze się... Do mnie! Do mnie! Chyba jest git.
Z drugiej strony musimy zrobić to samo. To jest głębokość 7 cm, ponieważ belka ma 14 na 14. Będziemy łączyć dwie belki z sobą, więc obie natniemy o 7 cm, jak się można domyślać, i po prostu jedna będzie zachodzić na drugą i tak je z sobą skręcimy.
Chyba że pójdzie coś nie tak.
Nie, nie, takiej możliwości nie ma.
A, kupiłeś wreszcie to większe.
Tak, tak, bo przy krokwiach to będzie bardzo potrzebne. I kupiłem takie ciesielskie.
O Jezu.
Powiedziałbym, jakie to są, ale nie mówimy takich rzeczy. <laughs> Będziemy sobie teraz nacinać te belki, które będą podtrzymywać potem nam, do nich będziemy kręcić krokwie, a te belki z kolei będziemy przykręcać do ścian. Będziemy sobie teraz robić zacięcie na obu z nich, ponieważ łączna długość to jest 13 metrów, nikt by nam takich nie przywiózł tutaj pod dom, więc ją przecięliśmy w 1/3 i będziemy po prostu dwie belki z sobą łączyć, żeby sumarycznie wyszło tak jakby dom ma 11 metrów plus 2 metry wystające jako dach tarasu. I teraz chodzi o to, że natniemy sobie to w kilku miejscach. Na przykład, nie wiem, na tej długości to natniemy sobie na przykład w 7 miejscach i potem sobie to utniemy jakby w poprzek, żeby było równo. Jeszcze zrobimy z 4 i będziemy to robić z boku potem. Teraz czekaj, żebyś nie dostał w dziób, to weź tak mu delikatnie, nie całym ciężarem przytrzymuj, wiesz, żeby mu nie odbiło płyty w paszcze. To musi być cipka przytkana. Tata zabezpieczył. <laughs> Moim zdaniem teraz pójdzie. No bij. Dobra, bij! Weszło, widziałeś? Wkręć tu se wkręta na końcu. Rozumiesz? I wtedy z tej, no i będziesz miał. Tu jest na lico z dołu, więc nie wejdzie ci więcej, nie ma szans.
Zasada jest prosta, czyli tu sprzątamy raz w tygodniu. Ty chcesz smakowe czy niesmakowe?
A, daj, no chciałem jak powiedzieć, daj posmakowe, no. <laughs>
Włoskie gnocchi w sosie jogurtowo-parmezanowym ze szparagami, orzechami i szpinakiem.
Dobrze idzie. Młotek potrzebuję, wiesz?
Faziątko! Patrz. Nałożymy potem, kupiłem tą tarczę taką do szlifowania drewna i to tak sobie zlicujemy, żeby to po prostu było w linii.
No. Aha. A która idzie na zewnątrz?
Ta, tamtą stroną. Dłuższa idzie na zewnątrz, żeby ona w większej ilości miejsc była przyczepiona do ściany, a krótsza tam, gdzie będzie podparta cała.
Jak my zrobimy to i strop, nie strop, belki, nie?
No.
To potem obijamy je, to potem następną rzeczą, a i te murki muszą być.
Tak.
I wtedy co? Robimy płyty i blachę?
No.
Kiedy robimy ten?
Parapetowa? <laughs>
Nie, bardziej się martwię o komin.
Nie no, komin w którym momencie będziesz chciał, bo to i tak dach musi być praktycznie gotowy, bo to po prostu tam, gdzie on wyjdzie, to się przebijemy, nie? Ale to będziemy planować, wiesz, na dniach to będziemy planować, tylko musimy zrobić więźbę. Musimy się odwrócić 180 stopni, wiesz? Przechyl mi to trochę, okej. Jestem. Wyrzuć, czekaj, wyrzuć to na górę na razie.
Nie. Żywie!
I teraz tam mamy namalowaną gdzieś kreseczkę.
Dobra.
To trzeba, czekaj, ona jest też na górze, ją przemalujemy tutaj z boku.
Mamy kiepską pogodę.
O tyle musimy wysunąć.
Dobra. Ja tu zabezpieczam bardziej, nie?
Powiedz, bo ja nie widzę. Okej.
No, ja wiedziałem, że tak to chcesz położyć. Jak to będzie tu, to będzie to trzymać na tym. No ja wiem, to logicznie.
Tak, że jakby nie przeważę, nie?
No.
Tak. I też dlatego to jest dłuższe, no żeby jakby jak największą ilością tu śrub się to tego trzymało, nie?
Dobra.
I tak to będzie podparte słupem, więc się nie ma prawa stać, ale dbamy o fizykę, przynajmniej udajemy, że ją znamy. Ta belka tu jest tak gruba, normalnie w domach szkieletowych tak nie jest. Normalnie wystarczy podwójny oczep, czasami potrójny i już wtedy się do tego kręci krokwie i to jakby już wystarcza w zupełności. Natomiast przez to, że Dawid ma ładnie wysunięty ten dach, żeby ten taras był zadaszony, no to musiała być odpowiednio silna ta belka, bo ona co prawda będzie podparta, ale chodziło o to, żeby ona nie obwisała, no bo ona wystaje 2 metry, więc dlatego stąd to wzmocnienie. Normalnie gdybyśmy robili bez tego wypuszczenia, robilibyśmy to po prostu na podwójnym oczepie, wtedy krokwie się wierci w miejscu, w których są słupki. I wtedy przez krokwie przewiercamy się przez dwa oczepy i wiercamy się do słupka. I to
A właśnie co ile my będziemy mieli krokwie mniej więcej?
tutaj w tym przypadku będziemy mieć co dwa słupki.
A no to good.
Też dlatego masz tak,
Czyli oszczędność na drewnie, mimo wszystko.
to znaczy właściwie nie, bo tak naprawdę wtedy robisz na połowę cieńsze krokwie.
Aha.
Ale za to mniej pracy, no bo tych krokwi będziemy...
Ale my mamy bardzo grube krokwie.
No właśnie o to chodzi, bo to jest ta sama belka, o czym już mówiliśmy, jak stropowa.
No.
Bo chodziło o to, żeby nie było z niej odpadu, dlatego jest to wyliczone, że będzie przy co drugim słupku. No i też jest tak mocna podpora tutaj, że nie ma obawy, że nam zacznie pracować ten oczep. Ta belka jest przewidziana delikatnie węższa niż sam oczep, bo chodzi o to, że jak będzie tutaj ocieplany od wewnątrz, konstrukcji siłą rzeczy tu już się nie da, bo jest ta belka, więc jeszcze tu będzie dodatkowe ocieplenie w poprzek i też tą małą, bo małą przestrzeń wyłożymy cienką warstwą wełny, żeby ta belka nie powodowała żadnego mostku termicznego.
Łygi, łygi, łygi.
Reggae, reggae, reggae.
Musimy teraz obciąć zastrzał na tej drugiej belce. Ona pójdzie siłą rzeczy odwrotnie i dojdzie nam do końca budynku. Chyba że się pomyliliśmy w obliczeniach. To nie byłoby śmieszne.
To jest frezarka, czy co to jest?
Nie no, do wszystkiego się nadaje. Nie, stwierdziliśmy, że oszczędzamy czas, nie bierzemy tarczy, tylko sobie poradzimy z takim małym łańcuchem.